Cześć! Kurde, cześć, z tej strony Marecki, kamerzysta. W dzisiejszym odcinku w planach mamy zbudować zamek nad wyspą. Jeśli chcecie, znaczy bazę, i chcecie bazę pod wyspą, to się budujemy nad wyspą, a jeśli chcecie pod, to możemy tu spłynąć wodą, bo nie ma wiaderek wody do kupienia, dlatego. Dobra, nieważne. Tak się chyba jest nowa mapka, w sensie nie wiem, czy z wami grałem, ale ona jest. Dobra, nieważne. Tak się będę zbierał te itemy, bo musimy sobie się gdzieś tu wybudować, nie? Bo jak to wygląda tutaj? No, 10 drobinek to 4 złota. No. Tylko że nie 5. Bo ja też nie lubię te liczby. To się czerwoni, to taki nieładny kolor. Chcę być niebieski, no kurde. Derby, co wy robicie? Czemu jesteście w sobie? No patrzcie, jak to wygląda, no. Łe. Przecież generatory w sumie jeszcze... Tylko działają już generatory. Nie, będą działać zaraz, okej. Także będę skakał, siup, siup. Jestem parkurzysta, proszę. No. Widzieliście? Jestem pro parkurowcem. Ta woda jest zbugowana. Czemu nas jest najmniej? Wait. Dobra, gościu. Wypadł, bo ja potrzebuję bardziej żelaza niż ty, okej? Ja potrzebuję tego bardziej, bo ja na... Człowieku, czy ty wiesz, co ja widzę? XD. O, dobra, mam. No, nareszcie zbieram też żelazko, no to pozbieram trochę tego żelazka. Jak będę miał dużo tego żelazka, to budujemy tutaj gdzieś taką bazę, taki słupek, nie? Nie, nie wchodź tu, nie. No, złoto zostaw tak póki co. <clears throat> Póki co tutaj chcę tylko to mieć. Nie? Dobra, pójdę kupować wełnę. Pyk, bloczki. Wełnienka, mnóstwo wełnienki, wełnienki, no bo wełnienka jest superowa, dobra. Także tu sobie na tym pniu wybuduję, bo ten pniu jest taki ładny, więc uwaga. Pyk, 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 pyk. No i tak będziemy pykać do końca życia. Nie wiem. No fajna sprawa. Pyk, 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 pyk. Napiszcie, jaki mam challenge robić, bo mogę robić tu challenge, nie? Na przykład mogę zrobić challenge Bez sklepu. Albo challenge bez budowania wełny. O, challenge bez sklepu, o, na przykład. Gdzie to nie miałoby sensu, ta arena. Czemu ja tak wysoko poszłem? Ale ze mnie derp. Teraz będę musiał marnować. O nie, niechcący, no. Wyjdź ty ekranie, no. Okej. Sprawdzić, czy tutaj jak spadniemy, to przeżyjemy. Przeżyjemy, okej, także się tutaj rozbuduję. Jestem geniuszem po prostu, no. Jestem geniuszem. Dobra, także tutaj są nasze rzeczy upadnięte. No teraz już muszę i tak mieć drabinkę, żeby tam dojść. Bo tam sobie zbuduję taki poziom, nie? I tam będzie ta nasza baza. Tylko myślę, że spoko sprawa. Potem zbieram to. Ja muszę mieć teraz mnóstwo złota, bo strasznie wysoko się wybudowałem, nie? Masakrycznie wysoko. Dlaczego te minuty tak szybko lecą? O co chodzi? Co się dzieje? No, ja nie ogarniam. No, dawaj. Złotko, rób się. Niszczu, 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 niszczu. Dobra. Będę miał wełnę w ręku, bym coś popsuję teraz. Złocie, no szybciej, no blisko. Blisko złoto. Ła. Ła, czemu to mi tak niszczy życie trochę? Dawaj złocie szybciej, złocie, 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 no please, złocie. Dobra, trochę tych drabinek tam zrobimy. Tam pójdziemy. Ja mam plan, żeby tak strzelać z łuku do kogoś, wiecie? Że to by było git. Dobra, 30 tylko, nie no. 30 drabinkami to daleko nie zajdziemy, ale wybudujmy część tej naszej trasy tutaj. A, pyk, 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 pyk. I tam się tam dobudujemy ładnie. Będzie git. Pyk. Budujemy tam taki bunkier jakby. Nie. Czemu to się tak szybko schodzi? Ja tak chciałem sobie ten zrobić, żeby, wiecie, wrócić, a tu tak szybko się schodzi, nie? To jest ogólnie tragedia. Pyk. No i nie starczyło mi drabinek, więc niebiescy już łóżka nie mają. Taka szybka likwidacja. Ja nie mogę, no. Ludzie widać, że się śpieszą, ale ja tutaj staram się wybudować bazę taką fajną na górze. Muszę mieć jeszcze więcej tutaj złota.
No, złoto, respij się. Dawaj. Dajesz, wierzę w ciebie, no dajesz! Dobra, pójdę po żelazo, bo tak jest więcej, ale dobra. Potrzebujemy złota. Złoto, respij się. Jak będę skakał, może zniszczę złoto, to tym się pojawi. Nie? O, dobra, jeszcze jest, dobra, także <clears throat> wykopałem złoto. I drabinki. Mam 20 drabinek, także powinno mi starczyć do końca. Siup. No i lecę się do góry. Ojej, wiecie, jak trudno się steruje na telefonie? To jest, słuchajcie, tragedia na tragedii. W ogóle niebiescy już mają tylko dwóch ludzi, tak jak my, bo u nas odszedli. Nie wiadomo czemu, nie? Pyk, pyk, pyk. Ogólnie dostał bana. Bo zazwyczaj dostaje X. W sensie nie dostaje bana, ale wywala mi serwer. I sobie tak żartuję, że dostaję bana, bo to jest śmieszne. Ojejciu. Dobra, także robimy sobie tu taką kopułę. To będzie jakoś wyglądało. Pyk. Napiszcie, czy chcecie, żebym nagrywał inne minigry na telefonie niż Bed Wars, ponieważ oni, niebiescy już nie żyją. Ponieważ gdzie to była ta stocznia tutaj? Nie, to drabinka. Okej, to jest drabinka. Co ja miałem powiedzieć? Kurde, no zapomniałem, co miałem powiedzieć. Ojej. Marek, no to się teraz popisałeś? Skupiłem się na tym, że niebiescy zginęli. Kurde, dobra, pyk. Jakoś to tu wygląda. Chyba jakoś to wygląda. Czekajcie. Zrobię coś takiego. Pyk, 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 pyk. Teraz tutaj coś takiego. Pyk, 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 pyk. I jeszcze tutaj coś takiego. Pyk, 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 łeb. Pyk, pyk, pyk. No kurde! Pyk, okej. Już przestanę kłócać, bo powoli robi się to denerwujące i zrobię tutaj coś takiego. Niszczaj. Pyk, o, tak. Pyk, o. Tutaj też będzie pasowało, czy nie? Słuchajcie, bo chyba nie. No jasne, że nie. Kurde.
To tu postawię i teraz tak, kopa i pyk, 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 okej, więc pyk, pyk, pyk. A teraz będzie wszystko ładnie i przepięknie, okej, teraz no, także myślę, że od teraz, kurde. No, także myślę, że od teraz challenge jest zaliczony. Mamy tutaj sobie bazę, możemy do niej wchodzić i schodzić. Ale ja chcę kupić sobie łuk i do kogoś postrzelać. A jak sobie postrzelamy, się pobawimy, to pójdziemy wyeliminować żółtych. Tak mi się zachciało, że dzisiaj akurat żółtych, że dzisiaj akurat żółci będą płakać. Hop, okej. Daj, daj złoto, daj złoto, daj złoto, daj złoto, słuchaj. Musisz mi dać złoto, bo jeśli mi nie dasz złota, to ja będę biedny, rozumiesz? To ja muszę być bogaty. To się dobre, tam mamy bazę, więc... Ała, się bije, dobra, nieważne. Tam zarobię już na ten łuk se jakoś. Tu w ogóle mogę cięcia robić? Jo, to jest cięcie, okej. Mogę tu cięcia robić, dobra. Dobra, robię cięcie w czasie, kiedy zarabiam. Już chyba jest po cięciu. No, bo zebrałem pieniążki. Chyba włączyło się nagrywanie, tak? Włączyło. Bardzo dobrze. Więc ten łuk. Łuk. Strzały. Idziemy na górę trochę postrzelać. Jak postrzelamy, to wyeliminujemy żółtych. Chyba że żółci padną. Szybciej. To zielony, ale ja bym chciał żółty, bo tak. <coughs> Są bliżej nas. XD. Chyba się. To są zieloni, to nie, wait, nie ogarniam. Trochę, co ja gadam. Pyk, okej, także tam są zieloni, a tam są żółci. Okej, to. Ała. To powietrze mnie zaraz zabije normalnie. Tam ktoś jest? Uwaga, chyba nie, dobra. Kurde. Może na środek trochę postrzelam do kogoś. O, tam ktoś... A nie, dobra, to tamten sklepikarz chyba, nie? Strzelę sobie pyk. I dobra. Tak nie trafiłem XD.
Spadłem, no nie. Straszne. No nikogo nie ma, ale szkoda, no. Kurde. O, tu kto... O, idzie ktoś, dobra. Nie. Hop. Prawie go trafiłem, kurde. On idzie teraz tu przez most? Nie idzie. Zniknął! Wait, dobra, nieważne. Gościu, przestraszyłeś mnie, wiesz? Dobra, to on tu widać, że będzie dokańczał tę bazę i bardzo dobrze. Niech dokańcza bazę. Ja sobie idę zbierać sobie itemy i no challenge jest wykonany. Mamy bazę nad tym, nie? Może się schowam, o. Na końcu odcinka się w niej schowam przed ostatnią drużyną. I będzie spoko. No dobra, to kupię sobie jakieś itemy do walki, żeby rozwalić tych żółtych. Czekajcie, bo żółty tu jest. Musimy go zniszczyć. Dobra. Pyk. Derp. Nie! Ja miałem łuk, kurde! Nie! Tak. Nie! Czekamy. Już nie mamy łóżka. O nie! Czy jednak będziemy się kryć w tamtej bazie i to przymus, dobra, nie mamy łóżka, słuchajcie. Będziemy się tu kryć bez niczego. Bez pożywienia i w ogóle. Czerwony tu idzie? Czy czerwony to my, nie? Czerwony, tak. Uciekaj, uciekaj, brachu, uciekaj! Uciekaj! Chodź na naszą bazę. Nie! Ja niechcący schodzę, nie, ja nie chcę schodzić. Chodź. Schodzić? Ej. Ja chciałem obserwować. <laughs> Patrz, jak się... O kurde, jak się zabezpiecza cementem, nie? Jaki koleś. Wszedł do nas! Nie! No dobra, ale tak czy siak challenge, baza pod wyspą, znaczy nad wyspą został zaliczony, także ja się z wami żegnam, pa pa!